Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie teścik, pokaz, a zarazem krótką recenzję nowego mojego palniczka firmy Colton. Taki palniczek możemy sobie na Allegro zakupić za niecałe dwadzieścia złotych. Tutaj jest mój stary palnik, tutaj jest mój nowy palniczek. Plusy nowego palniczka. Przede wszystkim, jak możecie zauważyć, wielkość. Ogromnym plusem tego palnika jest wielkość. Zdecydowanie lepiej się przechowuje w kieszeni niż tą wielką krowę. Dużym plusem także jest to, że mamy przezroczysty zbiorniczek z gazem. Kolejnym małym plusikiem mamy to, że mamy regulację, jak sami możecie zobaczyć. Wystarczy pokręcić, nie trzeba żadnego śrubokręta czy nożyka. Wystarczy podnieść taką dźwigienkę i nią pokręcić. W tym palniku mieliśmy to samo. Plus oczywiście z tego, że mamy zabezpieczenie, taką przykrywkę plastikową na łańcuszku, żebyśmy się nie poparzyli. I owy palnik ma aż trzy dysze. Bawiłem się nią troszeczkę poza nagraniem i za każdym razem bezproblemowo mi odpala. Jedynym minusem jest to, że nie mamy żadnej blokady, że w kieszeni może nam się włączyć. Pokrywka da to, że się nie poparzymy i się nie odpali, ale niestety gaz ucieknie. W tej mamy tylko blokadę stałego płomienia. I tylko tyle. Więc naprawdę ta jest zdecydowanie lepsza. Duży plus za wygląd, za zbiorniczek, za trzy palniki. Minus, że nie mamy jakiejś blokady. A więc przechodzimy do testu. Taka ciekawa-, taka ciekawostka. Taki palniczek osiąga temperaturę tysiąc trzysta stopni Celsjusza i zdecydowanie jest polecany, jeśli mamy dość silny wiatr. Dobra, pierwszy test będzie na standardowo na puszeczce. Może zaczniemy sobie tutaj na literce A. Dość duża dziura. No, trzy palniki robią swoje. Patrzcie, jaka wielka dziura. I dość szybko. Teraz stary palniczek. Może tutaj pod spodem. Zdecydowanie dłużej i mniejsza dziurka. Co trzy palniki to nie jeden. Teraz sobie wytestujemy standardowo na zimnych ogniach. Kto odpalał zimne ognie, więc wie, że czasami trzeba trochę pogimnastykować się, żeby odpalić, w szczególności zapałkami. W szczególności jak mamy wietrzny dzień. A teraz odpalimy sobie za pomocą tego palniczka trzydyszowego.
Dość szybciutko i bezproblemowo. Teraz palniczek z jedną dyszą. Tak samo. Nie ma żadnych problemów. Yy, ten palniczek czasami ma takie wady, taką wadę, że ma problem z odpaleniem. Ale czasami zobaczycie to na nagraniach, że mieliśmy problem z odpalaniem. <clears throat> Teraz wytestujemy sobie palniczek na lącie od petard. Jak dość szybko podpala. Nie było problemów. Teraz palniczek z trzema głowicami. Także dość szybko. Teraz wytestujemy sobie na owocku. Na jabłuszku zobaczymy, jak palniczek z trzema dyszami się sprawdzi. Tak jak powiedziałem, poza nagraniem się nią dość dużo bawiłem i gazu jest dość sporo, wolno pobiera gaz. Na Allegro jeszcze można kupić taką zapalniczkę z czterema dyszami, ale trzy dysze to jest wystarczająco dużo. Oczywiście trzy dysze to jest także zaleta. Jabłuszko dość dobrze obsmoliło. I jeszcze jedno, ta zapalniczka, ten, ten palnik nie ma problemów z odpalaniem. Niestety ten palnik czasami ma problemy. Ale widzimy, co trzy palniki to nie jeden. <clears throat> Teraz weźmiemy sobie butelkę plastikową. Zwykły palniczek, jak się sprawdza, żeby było dobrze widać. Jest i dziurka, dość szybko i sprawnie. Teraz palnik z trzema dyszami. O wiele większa dziura i tak samo szybko. Więc znaczącej różnicy między tym palnikiem a tym nie ma, tylko ten, że ma trzy dysze i ma większą powierzchnię spalania, a ten ma jedną dyszę. I ten jest wygodniejszy, jeśli chodzi o dłoń. Nie, pod, nie radzę odpalać tym fajek papierosków, bo pół papierosa spali. Teraz drewniana deseczka standardowo. Palnikiem z trzema dyszami troszeczkę ciężej się pisze, ale nie kupujemy palnika po to, żeby pisać na deskach, prawda? A teraz palniczek jednodyszowy. W tym nie możemy sprawdzić, ile gazu nam pozostało, ale w tym dobrze widać, ile gazu jeszcze pozostało w owej, owym palniczku. I na sam koniec mam ludzika Lego. Palnikiem trzydyszowym go poczęstujemy.
Dość przyzwoicie go obsmoliło. Teraz palnik jednodyszowy. Oczywiście takim palnikiem lepiej jest takie przedmioty spalać, bo mamy zdecydowanie dalej łapę od źródła ognia, w przeciwieństwie do tego palnika, gdzie musimy prawie aż dotykać. Więc ten też ma swoje plusy. A więc to byłoby na tyle w tym teście. Jeśli Wam się spodobał filmik, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Oczywiście jak najbardziej polecam ten palnik, jak i ten palnik, w zależności do czego chcemy ich używać. Jak do podpalania petard i gdzieś w trasę, jak będziemy wyruszać, bardziej polecam ten palniczek, bo jest bardziej mobilny, łatwiej schować do kieszeni i wiemy, ile jeszcze gazu nam pozostało. Ten, no niestety, ciężej gdzieś jest zabrać, bo schować do kieszeni będzie problem, ale zdecydowanie jest lepszy do podpalania różnych przedmiotów. Trzymajcie się ciepło, na razie.